Kolejna sprawa związana ze szkolnictwem, z naszymi dziećmi i z tym ogromnym ciężarem, jaki dźwigają nasi rodzice, naszych uczniów, wszystkich uczniów, dzieci ze spektrum. I mówię to z obserwacji, prowadząc różne placówki, ale też mówię to jako mama po prostu dziecka ze spektrum, mając koleżanki mamy i będąc w tym środowisku całą sobą. Powiem, że i podkreślę, i to jest takie specyficzne i takie właśnie charakterystyczne dla zaburzeń ze spektrum autyzmu, że to, co jest pewne, to to paradoksalnie, że nic nie jest pewne. I może być tak, że zaczyna uczeń szkołę podstawową z ogromnymi zasobami, ogromnymi, po czym w niekontrolowany, niespodziewany sposób nagle przychodzi regres, który powoduje cofnięcie dziecka w większości dotychczasowych możliwości. I oczywiście, że staramy się temu zapobiec, oczywiście, że szukamy najlepszych strategii, oczywiście, że staramy się uniknąć takiej sytuacji, ale i oczywiście, że żaden rodzic nie chce tego słyszeć, oczywiście, ale prawda jest taka, że każde dziecko ze spektrum autyzmu na każdym etapie swojego życia i dzieciństwa ma ogromne prawdopodobieństwo, że w niespodziewany sposób nagle nastąpi regres danych umiejętności. I teraz, jeżeli w tym danym momencie dana placówka wydaje się Wam najlepszym rozwiązaniem, to może być tak, że za 2 miesiące, jeżeli sytuacja dziecka się pogorszy albo poprawi, to placówka, w której dziecko funkcjonuje, czy ten system, którym zostało objęte, system edukacji, system klasowy, być może będzie niewystarczający, być może będzie nieodpowiedni. Dlatego też mówię o tym, ponieważ po dzisiejszych rozmowach na rozpoczęciu roku szkolnego z rodzicami widzę, jak rodzice mają ogromną taką właśnie taki straszny ciężar emocjonalny, że czy dobrze wybrali, czy tu, czy tu, czy powinno dziecko iść tam, a może jednak tam. A ja mówię, nie myślcie za dużo. Trzeba, to co jest ważne jakby w takim mądrym podejściu do tworzenia systemu edukacji dla dziecka, swojego własnego dziecka, to jest podążanie. Dzisiaj jest dobrze, dostosowujemy system edukacji do dnia dzisiejszego, jutro będzie inaczej, dostosowujemy do innego. Najważniejsze to, żeby znaleźć na swojej drodze życia z dzieckiem ze spektrum odpowiednie kompetentne osoby, które elastycznie będą przynajmniej podpowiadać albo dostosowywać metody pracy, metody wsparcia, metody terapii do aktualnego stanu dziecka.